Hola amigos, z tej strony Wójt. A w dzisiejszym odcinku e, mamy bardzo niesamowity poradnik po prostu dla was, tak? Stwierdziłem, że zrobię odcinko poradnik, mianowicie jak zrobić taką fikuśną windę. W tym oto miejscu będę ją robił, ale jak zrobić taką windę, wiecie, mm, z spodu, która, wiecie, was przyspiesza do góry i w ogóle. Wiele osób pewnie wie, jak to zrobić. Ja się teraz uczę. Idealny poziom przygotowania. Mamy przy sobie trochę kelpa, mamy soul sand i mamy wodę. Wydaje mi się, że to wszystkie, wszystkie rzeczy, jakie potrzebujemy. Także bez zbędnego gadania od razu biorę się do roboty. Widzowie, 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 czekajcie. Jest tutaj sytuacja taka, że będę robił konkurs. Konkurs, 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 który polega na tym, że po prostu <laughs> żebyście wymyślili fajną nazwę do, fajną nazwę do naszej jakby wioski, którą tutaj mamy, tak? Mi nic, kurczę, szczerze mówiąc, jak bardzo bym chciał coś wymyślić, tak nic mi nie przychodzi kompletnie do głowy, więc bardzo liczyłbym na waszą pomoc. Osoba, która wygra ten konkurs, nie zyska żadnych <laughs> pieniędzy ani nic. Osoba, która wygra konkurs w, w przyszłych trzech filmach, jeśli będzie pisała jakiś komentarz, to będzie on zawsze, nie zawsze, ale będzie on zazwyczaj przypięty. No i teraz może się pojawić pytanie, jak to zazwyczaj? Co jest? Co jest? Stary. Albo przypięty, albo tak, albo nie, jakby kurczę, prosta, prosta sprawa. Wolę sobie zostawić tutaj yy, <laughs> coś dla siebie, jakby się okazało, że te komentarze po prostu nie będą takie normalne i wiecie, o co chodzi, żebym <laughs> nie przypinał komentarza, który opiera się na samych wulgaryzmach. Mam nadzieję, że rozumiecie. Także możecie wymyślać jakieś fajne nazwy. Jak nie będzie jakaś, jakiejś żadnej, która mi przypadnie jakoś do gustu, to po prostu sam spróbuję wymyśleć. Dobrze, tak więc, żeby zrobić taką fikuśną windę, musimy sobie tak wylać wodę. Właśnie tego kelpa posadzić, nie? Możecie mówić, hmm, jesteś tego pewny? A ja wtedy wam powiem tak. Nie mam pojęcia. No, ale miejmy nadzieję, że dobrze to robię po prostu. Może teraz jak zniszczę te wodorościki, to, to siądzie? Miejmy nadzieję, że tak. O! Jest! Mamy to. Także to jest niesamowity poradnik, jak <laughs> zrobić jak zrobić portal. Taki właśnie, tak. Hmm, czyli na samym spodzie dajecie piasek dusz, później e, oczywiście na samym początku w ogóle wylejcie wodę. Tutaj w takim tuneliku, rondelku dajecie piasek dusz podstaw, później kelpa, To był niesamowity poradnik. Mam nadzieję, że rozwiązałem wasze problemy. Na pewno widzowie Just Playa szuka- czekali na coś takiego niewątpliwie. No, po prostu to tylko tak, taki szybki materiał, ale życie, no. Po prostu potrzebowałem coś nagrać, bo po prostu wyjeżdżam za chwilę i żebym miał, wiecie, tą regularność w miarę zachowaną. Miłego dzionka, miłego wieczorka. Zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz. Adios, hermanos.